Szukasz wyjątkowego, niebanalnego prezentu dla kogoś bardzo ważnego w Twoim życiu? Zastanawiasz się, co może sprawić Twoim najbliższym wielką radość. A może nadszedł czas, by wybrać odpowiedni prezent dla siebie? Pomyśl, czego życzymy sobie nawzajem przy wszelkich ważnych okazjach. Co powiesz na to, żeby w te święta podarować prezent najcenniejszy, jaki można otrzymać od kogokolwiek? Zdrowie na wiele lat. Zdrowie zależy nie tylko od losu. Zależy ono także od nas samych. W tym roku, z okazji świąt Bożego Narodzenia, przygotowaliśmy specjalną ofertę. Nasze kompleksowe programy dostępne są teraz w bardzo atrakcyjnych cenach. Pomogą pozbyć się zbędnych kilogramów, przedłużą młodość i cofną już istniejące zmiany chorobowe. Uchronią nasze dzieci przed alergiami, chorobami skóry i nadwagą. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dzięki Tobie osoby, które obdarujesz, odzyskają to, co najcenniejsze. Zdrowie, młodość, długowieczność i radość życia. Pamiętaj, warto mieć zdrowie. W imieniu swoim i całego zespołu Centrum Medycznego VIMED z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę zdrowia i szczęścia wszystkim odwiedzającym nasze kliniki oraz nasze strony internetowe.